Dobra, także witam was już w pierwszym odcinku z Ubuntu i takie podstawowe rzeczy, które są potrzebne. A więc tak, przycisk Windows, który macie na klawiaturze, odpowiada jako przycisk Super, który nam robi to. To jest dosłownie ten podgląd. Przekliknie podgląd to mamy. Możemy też uderzyć, powinno działać, coś nie wychodzi, trudno. A, bo to stare Ubuntu, więc w tym Ubuntu jeszcze nie ma takiego, wiecie, stuknięcia, ale jeśli macie nowe, to i powinniście stuknąć, wtedy wam się włączy taki widok. Oczywiście e, tutaj mamy wirtualne pulpity, mamy taki pulpit, możemy sobie włączyć przeglądarkę, mamy drugi pulpit, pyk, włączamy przeglądarkę plików i automatycznie nam się tworzy trzeci pulpit. E, zamknijmy, pyk, dobra. Tutaj przeglądarka nam nie jest potrzebna, to możemy ją wyłączyć. I tak, będzie nam potrzebny terminal, a głównie tryb konsolowy, gdyż y, normalnie konsolę mamy, ale prawdziwi informatycy nie korzystają z G U I. Oni korzystają z takiego tekstowego trybu. Dostajemy się klikając Control Alt i jakiś przycisk F. Najlepiej kliknąć F trzy, F dwa, to nam się robi to, więc F trzy, Ctrl, Control Alt F trzy, nam się to takie gówno uruchamia. Wpisujecie login, czyli w moim przypadku to ja nie pamiętam jak, e, chyba informatyk i hasło. Wtedy wam się powinno uruchomić, jeśli dobrze wszystko wpisałem. Login incorrect. Dobra, szybko tutaj. Właśnie jak nie pamiętacie, to możecie właśnie sobie wejść w tryb graficzny, odpalić terminal i tutaj widzicie, możecie nawet sobie napisać who I am I, żeby zobaczyć, jak się nazywacie. Czyli dobrze wpisywałem. Informatyk, hasło, tyk i proszę bardzo, podejrzewam, że po prostu przy haśle źle zrobiłem, dlatego było logowanie niepoprawne. I tak nas wita Ubuntu. Oczywiście dostajemy informację od razu prosto w mordę, że e, no, e, jakby to ująć, e, że witamy w Ubuntu i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście jakiś tutaj pierdol możecie sobie przeczytać. Nam to nie jest potrzebne, gdyż my jesteśmy grzeczni i umiemy się nim obsługiwać. I tak, tutaj oczywiście działają e, polecenia, które działają nam normalnie w terminalu. Nie działają tylko aplikacje, które wymagają G U I, ale jeśli zobaczymy na przykład takie aplikacje, które nie wymagają tego G U I, ale chwilka, ale za to można je korzystać w terminalu i one trochę inaczej wyglądają, są możliwe też i do wykorzystania tutaj, gdyż iż ponieważ to też jest tekst. Wszystko, co się opiera na samym tekście, będzie tutaj dostępne. Btop.
Jeśli dobrze, tak. Jak widać działa, mimo że jeśli zobaczymy na styl graficzny tutaj, czyli tutaj terminal i btop, no to to wygląda o wiele razy lepiej, tak? No ale już samo to, że działa, to jest moim zdaniem coś, co powinno być zadowalające. Oczywiście my z tego narzędzia korzystać będziemy lub nie. Podejrzewam, że wam po prostu pokażę, co to jest i jak działa. Więc w sumie to taki króciutki filmik i to byłoby na tyle, więc przy okazji zapraszam was do odcinka drugiego, gdzie omówimy kilka już prostych poleceń do obrotu tutaj.
Silikonowe cycki jej nie mieszczą mi się w dłonie. Zabieraj studentki, bo te po botoksie moje na podłodze robię je, na kanapie robię je. Wkładaj go do buzi, zanim roztopi się.